Witajcie kochani, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak robię macerat z korzenia żywokostu. Taki korzeń myję, obieram, kroję na kawałki i zobaczcie, tu już mam gotowy macerat. Tak to wygląda. Zalewam taki korzeń oliwą z oliwek dobrej jakości i maceruję od miesiąca do dwóch. Korzeń ma taki ciemny kolor, w środku biały środek. Na co jest taki macerat? Słuchajcie, zapalenie kości, stawów, zwichnięcia, złamania, skręcenia, obrzęki. Działa przeciwbólowo i przeciwzapalnie. Łagodzi również bóle mięśni. Także jeśli macie możliwość, to bardzo, bardzo Wam polecam taki macerat. Uwierzcie mi, potrafi zdziałać cuda. Także serdecznie pozdrawiam i namawiam do robienia maceratu. Cześć!